Witam, jest wtoreczek. Wróciliśmy do białego A sześć, a za chwilę Wam pokażę, co dostaliśmy od Audi. Dostaliśmy to tak dużo powiedziane oczywiście. Yy, mamy tutaj nasze części, które wcześniej żeśmy już sprawdzali. Dzisiaj sobie to wszystko rozłożymy, żebyśmy wiedzieli co, gdzie i dlaczego. A tutaj mamy dodatkowe części, które żeśmy domawiali niedawno. Mamy praktycznie wszystko oprócz jednego małego plastiku, który tak naprawdę nie będzie nam do złożenia silnika potrzebny. Jest to, to jest plastik taki ochronny przegubu półosi. Jest on na karoserii przy demontażu naszego systemu napędowego, czyli silnika i skrzyni. Niestety obydwa pękły. Mamy jeden, może drugi się da uratować, zobaczymy. Jak nie, to po prostu będzie trzeba czekać parę tygodni. Dwa, trzy, może cztery, nie wiem. A tu mamy resztę naszych rzeczy, które zaraz sobie tak naprawdę wyjmę wszystko na karton, tak żebym wiedział, co mamy, ile tego mamy, gdzie to idzie. Tak więc biorę się, biorę się pokrótce do pracy, bo już teraz na, nie ma na co czekać, tak? Mamy, mamy wszystkie uszczelki. Policzę je dla Was, ile ich tam jest dokładnie. I suma, jaka tam wyszła, to jest około półtora tysiąca funtów za te dwa pudełeczka. Oczywiście mamy antifreeze nowy, mamy nowy olej. Także no jesteśmy przygotowani, mamy wszystko yy, i, i działamy, tak? Tak więc widzicie, ile to tego jest. Parę śrubek, parę gumek, parę innych pierdół. To za chwilę Wam powiem, ile tego jest. Tak więc patrząc na tutaj, na to, co tu mamy, jest to około sto dziewięćdziesiąt części różnego rodzaju. Nie liczę tutaj oleju, nie liczę płynu. Po prostu to, co widzicie tutaj, to jest około dwieście części, które trzeba przemyśleć, przepatrzyć i, i kupić, tak? Tak jak powiedziałem, około tysiąc sześćset funtów, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, w zależności gdzie to kupujecie. Tu wszystko mamy kupione w A S O. Część w A S O angielskim, część w A S O polskim. Więc zbieramy się do, do montażu poszczególnych części. No i coś tam Wam pokażę. Może nie wszystko, no bo, bo czas nas nagli trochę i musimy się troszeczkę wziąć za robotę, ale co nieco na pewno zobaczycie.
Zabierzemy się oczywiście za dół silnika, za dolną miskę. To sobie zaraz wszystko obczyścimy. Mamy też e, nowy zawór, o którym wam wcześniej już mówiłem. Ten trzyma ciśnienie, ale jak już wszystko mamy tu rozebrane, to dlaczego byśmy mieli go nie wymienić? E, dodatkowo, nie wiem, czy wam mówiłem już wcześniej, e, nasza turbina była na, na sprawdzeniu e, w firmie, jeżeli dobrze pamiętam, West Turbos w Birmingham lub okolicach e, i stwierdzili, że luz, który nasza turbina posiada, jest jak najbardziej w porządku, mieści się we wszystkich normach, granicach i tak dalej, więc nie ma potrzeby, nie ma potrzeby jej regenerowania. Część mamy już tutaj rzeczy pomytych, gotowych tak naprawdę do założenia. Fajnie, że turbo jest dobre, że nie trzeba, nie trzeba go naprawiać, bo byłby to do, dodatkowy koszt, tak? I raz, że koszt, dwa, że czas. A tego czasu mamy coraz, coraz mniej tak naprawdę. Tutaj wam pokażę tą turbinę, żeby nie było, że, że zakładamy jakąś nową czy coś. Jest to stara turbina z tego auta. Przemyjemy ją trochę, żeby była czysta i, i z powrotem ląduje w aucie. Tak więc, tak pokrótce, tak się zaczyna nasz dzień i bierzemy się do, do pracy. Także do, do zobaczenia i do usłyszenia w następnej odsłonie. Mamy nowy zawór zwrotny. Montujemy go tutaj w tym, w tym gnieździe. Musi tutaj nam wejść na, na równo. Zaraz sobie wezmę odpowiednią nasadkę i delikatnie go tutaj yy, ułożę, tak żeby nie wystawał, bo stary po prostu był włożony na tyle, żeby, żeby się mieścił tutaj w tym gnieździe. Na równo, żeby było.
Tak więc mamy odpowiednią nasadkę i delikatny nasz zawór już siedzi w gnieździe na odpowiednią wysokość i jedno mamy z głowy. Zabieramy się do klejenia naszej górnej miski. Mamy nowy o-ring założony. Tu mamy taką fajną uszczeleczkę. Oczywiście też jest nowa. I teraz tak, wypełniamy tutaj ten rowek. Według Audi ma być tutaj dobrze wypełnione, plus trzy i pół milimetra ponad, ponad, yy, tą powierzchnię stykową. Także nie, nie za wiele, ale też nie może być, nie może też być za mało. Uszczelnie, uszczelniacza, którego będziemy używać, to jest taki silikon uszczelniający, masa taka klejąca. Tniemy, mamy śruby. Ważne, żeby nasze śruby nie miały starego silikonu tutaj nigdzie na, na gwincie, bo po prostu nam się będzie później ciężko kręcić. Mamy to wszystko wymyte, wyczyszczone. Z spodu tak samo nie powinno być tutaj żadnych śmieci. Dobieramy odpowiedni klucz. No i kleimy. Także wypełniamy sobie teraz naszym uszczelniaczem. O, tak wypełniam, że nie odciąłem końcówki. <laughs> Ciekawe, czy tutaj jest trzy i pół milimetra. No nic. Może to zmierzymy. Wygląda, jakby było.
Tu jeszcze po nałożeniu tej masy mamy pięć minut, żeby ją założyć na drugi element. Niestety pistoleta do takich małych tubek nie mam, więc muszę radzić sobie ręcznie. Nie idzie jakoś ciężko, ale troszeczkę jest, jest niewygodnie. Ale na szczęście nie ma dużo klejenia, także jakoś przeżyję. Mamy już nasz silikon uszczelniający na miejscu. On ma być tylko w tym, w tym rowku tak naprawdę, nigdzie indziej. Tak więc zakładamy na nasz silnik i skręcamy odpowiednią siłą. Już nasze śrubki wylądowały tutaj na miejscu. Teraz sobie je dokręcę ręką, potem klucz dynamometryczny i zaczynamy zabawę z dokręcaniem odpowiednią siłą oczywiście. Jaka to jest siła, to zaraz Wam powiem, jak już będę miał klucz w ręku i będziemy kręcić. Teraz widzimy, jak nasza, nasza masa uszczelniająca zaczyna tu wychodzić.
Tak więc wydaje się być odpowiednia ilość. Później sobie ten nadmiar zdejmiemy. Wszędzie po trochu wyszło, także można powiedzieć, że, że ilość, która została naniesiona, jest odpowiednia. Zobaczmy jeszcze z tej strony. Gdzie nasze auto jest? Nie musi tu wychodzić jakaś bardzo duża ilość, ale chociażby tyle, o, widzicie, tyle nam wyszło. Zaraz sobie dokręcę kluczem i miskę mamy z głowy. I za chwilę zabezpieczę wał. Tu mamy taki otwór, zaraz Wam pokażę. Widzicie, otwór w jednej, w jednym tu miejscu na wale jest, także tam wchodzi blokada. Mamy odpowiednie zestawienie tych śrub, w jakiej kolejności to wszystko dokręcać i w takiej też będę dokręcał. dwa niutometry, pięćdziesiąt metrów i obróci dodatkowo o sto osiemdziesiąt stopni. Taka jest, taka jest procedura. Trzy etapy. Będę używał takiego klucza. Tak jak widzieliście wcześniej, jest na pierwszym etapie dwa niutometry, ale na tym kluczu nie da się ustawić dwóch. Mam ustawione dwa siedem i później pięć. Sekwencja, tak jak podana na manualu, i powoli dokręcamy. Dwa etapy mamy za sobą. Został nam ostatni etap, sto osiemdziesiąt stopni. I tak naprawdę teraz dowiemy się, czy śruby, które zostały stare, używane, przetrwają ten zabieg, bo niekoniecznie wcale muszą.
Wszystkie śruby wytrzymały, także to dobry znak. Jedziemy dalej. Zaraz Wam pokażę, ile uszczelniacza powychodziło. Może troszeczkę światełka. Gdzieś tutaj wszędzie dookoła tak naprawdę troszeczkę go widać. Tak więc wydaje się grubość być odpowiednia. Nie było go za dużo, nie było go za mało. Mniej więcej tak fabrycznie też wygląda ta spoina, tak więc powinno być ok. Musi być ok. Nasza blokada wróciła na miejsce. Żeby nam się tutaj nic nie, nic nie obracało. Może mi się uda tutaj pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda. O, tak, no ładnie weszło tu w wał. Także możemy składać dalej. Teraz założymy pompę oleju. Tu mamy takie sitko, warto je przemyć. U nas było dość dużo zabrudzeń w tym sitku. Pompa ogólnie przedmuchana. Tutaj mamy nowy o-ring przychodzi. No i zakładamy go do, do silnika. Tutaj żadnych yy, mas uszczelniających nie używamy. Sam o-ring zakładamy i skręcamy oczywiście odpowiednim yy, momentem. A moment już Wam pokazuję, jest taki. Wkręcić ręką, aż będą przylegały. Później jest drugi etap osiem niutonometrów i obrócić dodatkowo o dziewięćdziesiąt stopni. Trzy śruby. Mamy, mamy kolejną uszczelkę. Taka śmieszna troszeczkę z różnymi takimi wypustkami, tylko po to, żeby nam tutaj ładnie siedziała i przy montażu nie spadła oczywiście. Teraz możemy sobie śmiało zamontować. Ważne jeszcze przy montażu pompy, tu mamy takie tuleje prowadzące, są tylko dwie, nie ma trzech. One muszą być, jeżeli ich nie ma, to trzeba je zamontować. Szybki rzut oka na to, co już zostało tutaj zrobione. Mamy nowy ślizg jeden, nowy ślizg drugi, który jest też napinaczem, nowe piny, śruby tutaj te górne zostały takie same. Ta śruba też została stara, dokręcona. No i cóż, tu mamy tak naprawdę temat zamknięty. Zaraz będziemy mogli tutaj przednią pokrywę tak naprawdę założyć.
Od góry tutaj patrzymy. Mamy pompę ze smokiem, smok wyczyszczony, wydmuchany. Została stara uszczelka, która była w bardzo dobrym stanie. Niestety nie da się jej kupić osobno. Trzeba kupić cały tutaj ten smok, cały ten lejek. Mamy założoną tą kratownicę, yy, która tutaj nam zbiera, trzyma olej na zakrętach i tak dalej. No i co? Yy, mamy odtłuszczone. Zaraz sobie przygotuję tutaj miskę. Miskę też mam wstępnie wymytą, wyczyszczoną. Jak widzicie, jeszcze trochę tutaj jakiegoś oleju nam zleciało. Zaraz sobie to wszystko wypłukam, wymyję. Odliczę śrubki, wyczyszczę śrubki. No i co? Masa uszczelniająca i kręcę. Kręcę i, i góra silnika będzie już kompletna. Będzie można odwrócić silnik i stanie się nasza góra dołem. No bo to jest miska olejowa, tak? Także obkręcę sobie silnik i założę tutaj przednią pokrywę, na którą mamy bardzo dużą uszczelkę, ale to, to za chwilę. Będziemy teraz sobie uszczelniać naszą miskę. Tak to mniej więcej wygląda. Jak, jak to powinno być dokręcone. Tu mamy całe zestawienie. Tak też będę kręcił. Jeżeli chodzi o, o momenty dokręcenia tego, tych śrubek, to zaraz sobie tutaj zobaczymy. Śruba numer trzy. I mamy dwa niutonometry, trzy niutonometry i czterdzieści pięć stopni. Czyli szczerze mówiąc to bardzo, bardzo delikatnie tutaj dokręcamy te śruby. Oczywiście odpowiednia tutaj konfiguracja dokręcenia. I jedziemy z tematem. Tutaj mamy takie zagłębienia. To te zagłębienia muszą być wypełnione masą uszczelniającą i smarujemy do wewnątrz, tak jak jest opisane w manualu. Tak więc uszczelnię zaraz całą miskę i pozostanie nam tylko ją założyć. Mamy śruby stare, nowych żeśmy nie kupowali. Dokręcimy oczywiście z odpowiednim momentem i mamy dół silnika już tak naprawdę skończony.
Nasza miska już wylądowała w swojej pozycji. Teraz sobie delikatnie podokręcam śruby. I tak jak wcześniej już Wam mówiłem, górę mamy, górę, czyli dół, no tak naprawdę, bo to jest dół. Ale w tej pozycji jest to góra. Będziemy mieli gotową do odwrócenia tak naprawdę silnika w pozycję pracy. Parę śrubek dokręcam. Jak widzicie, dokręcam sobie ręką, bez żadnych elektronarzędzi, ze względu na to, żeby poczuć, że ta śruba się wkręca, a nie, a nie gwintuje otwór, w który ma wejść, bo to są aluminiowe śruby, bardzo delikatne i warto poświęcić troszeczkę więcej czasu na to, żeby, żeby być pewnym, że te śruby są wkręcone, a gwint nie jest zerwany. Tak jak wcześniej dokręcałem górną miskę, tak i dolną miskę dokręcę kluczem geometrycznym i dół gotowy. Miska dokręcona. Niestety przy dokręcaniu jedna śruba nam się ukręciła, pękła. Jeszcze zdołałem ją wykręcić z całości, ale po prostu ona już jest do wyrzucenia. Trzeba będzie ją, trzeba będzie kupić nową. Była to śruba numer jeden. Reszta jest ok, wytrzymały wszystkie śruby, ale niestety pierwsza, nawet tu widać, że ona jest po prostu przekręcona na tym pierwszym, pierwszym górnym gwincie. Ona jest po prostu już złamana do wyrzucenia. Także bardzo ostrożnie kręcić niewielkimi siłami, a nadal one są tak delikatne, że po prostu są w stanie pęknąć. Domówimy tą śrubę, wymienimy ją A tą po prostu z powrotem wkręcimy w miejsce, w które ono, ono była. Na, na razie ono tutaj musi zostać, dopóki nie dostaniemy nowej śruby. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że, że prace dość szybko idą w dobrym tempie i, i niedługo silnik będzie skończony. Niedługo na, następne materiały, także czekajcie. Na dniach yy, wrzucę coś nowego.